Nigdy nie są dokładnie w jednej linii. Zawsze jest jedna trochę z lewej, trochę z prawej, ta następna. I musicie zerknąć, czy ta wyższa przepinka jest z lewej, czy z prawej i ułożyć tą linę, która do niej idzie z lewej bądź z prawej. Żeby one po prostu się tutaj nie krzyżowały, bo to nic nie pomaga, a może przeszkodzić komuś. Mhm. Może nie przeszkodzić, ale wiecie, od tego jest, od tego jest poręczujące, żeby to robił dobrze. I yy, przy wiązaniu ósemek ta lina jest dość sztywna, także to nie jest takie proste, ale dążymy do tego, żeby to uszko po zawiązaniu było mi malutkie. W ten sposób, no nie? Ono ma być takie, ponieważ po obciążeniu ono, bo musicie go jeszcze po zawiązaniu i wpięciu pozaciągać. Bo jeśli go nie pozaciągacie, to on się sam pozaciąga, a nigdy nie zrobi tego tak, jakbyście chcieli. No to pozaciągajcie go, o, i on wtedy już, yy, już jest taki. I teraz na przykład, o, mi się skrzyżowało, to przed wpięciem sobie popatrzę, pyk, ona bardzo często z wora wychodzi skręcona delikatnie. I ona może być jakby poskręcana i mimo, że jest ok, to będzie wam się wydawało, że coś jest nie tak, bo będzie wyglądała w ten sposób. A tak naprawdę jest ok, tylko ona jest poskręcana, jak się rozkręci, to... Często jest tak, że jak jest mocno skręcona, to po zrobieniu przypinki, na tym luzie od przypinki macie coś takiego, no nie? To nie jest błąd. To jakby wynika z tego, że nie została lina wyprostowana po wyjęciu z wora, ale nie zawsze jest jakby na to czas. Szczególnie na akcji w jaskini. Jak się taki kronkiel na dole przypinki pojawia, to nic strasznego. Jak ten, jakby będziecie używać takich